Dlaczego warto współpracować z ProAnimą?
Ponieważ poznaje się dużo ciekawych osób, którymi można wymieniać się poglądami. I to jest ważne.
Jak długo już jesteś w ProAnimą?
Rok.
Jak wspominasz ten rok?
Rozwijam swój warsztat pisarski, rozwijam swój warsztat researcherski, poszukując właśnie różnych wydarzeń czy ważnych rocznic, dat, które warto celebrować, powiązanych z kulturą. No i motywacji tego, żeby działać, jeżeli się do czegoś zobowiązałam. Także systematyczności, której w takim zwariowanym chaosie, jaki czasami mam w życiu, potrzebuję.
Jak ty trafiłaś na ProAnimę?
A ja sobie szukałam praktyk zawodowych na studiach.
Mhm.
A znalazłam to, pamiętam, na stronie internetowej, już nie pamiętam której, więc najpierw odbyłam tutaj praktyki, potem a, zapisałam się na warsztaty, a następnie z warsztatu właśnie trafiłam na wolontariat <laughs> razem z tobą.
Mhm. Mhm.
Więc tak się w sumie zaczęła właśnie moja przygoda z ProAnimą.
Dla mnie w wolontariacie jest niesamowite to, że się robi coś dla innych, a jednocześnie robiąc dużo rzeczy dla siebie.
Mhm.
I to jest jakaś taka radość tworzenia, współtworzenia, bycia w jakimś takim, no to może nie układzie, bo to jest złe słowo, ale właśnie bycia w takiej wspólnocie właśnie dających, ale też gdzieś, gdzieś biorących.
Nikt nie jest oceniany, a każdy jest doceniony.
Czyli każdy tutaj znajdzie dla siebie miejsce, starszy, młodszy, student, ktoś, kto dopiero zaczyna swoją ścieżkę kariery.
Zdecydowanie. Tutaj można odnaleźć siebie. Ja się odnalazłam.